Ej, słuchajcie, w moim ekwipunku są teraz 3 potki na niewidkę, które na pewno wykorzystam, właśnie śledząc Abra, który właśnie jakoś tam stoi przy swoim lodowcu, który jakoś coraz bardziej się tutaj rozbudowywuje, bo serio, ostatnio jak tam byliśmy, on był już prawie skończony. Teraz wydaje mi się, że no, może być to jeszcze bardziej rozbudowane, więc ja tutaj oczywiście piję potę i tak, podbijamy, zobaczymy, co gość tutaj robi, co on patrzy w tych skrzynkach, bo serio, dawno nikogo tutaj nie śledziłem i uznałem, że może być to dosyć śmieszne, w szczególności, że teraz Abra tutaj może coś ukrywać.
Dobra, to są takie lamusy. Przecież jak można być takim geniuszem, aby zbudować coś tak pięknego?
No, no. <laughs>
Goście się jarają willą, ale willę to ma każdy w Hollywood. Każdy bogaty jakiś szejk ma willę.
No gościu, Hollywood chyba jest najlepszą rzeczą.
No i kogo to obchodzi, nie? Lodowiec? Wskaż mi jedno nazwisko gościa, który ma taki lodowiec. Ja wiem, Abra Aberkops, ale wow, niesamowite.
Jeju, to jest zabawne akurat, ale dobra. On stoi przed tym i sobie to ogląda.
Znaczy, wiadomo, oni
Ej.
zazdroszczą i będą do końca życia zazdrościć, ale po prostu nie mają jaj, aby zbudować coś tak pięknego.
No tak, ja bardzo zazdroszczę. Moja willa to nic przy tym.
Słyszałeś? Papuzia Józio!
<laughs> Dobra, on tutaj wbija.
Papuzia Józio!
I co on tutaj robi? On się jara tutaj, widzę ewidentnie papugami.
Słyszałeś? No właśnie, ale nie, bo, no nie, no jakże, willa Agentixa jest większa.
No.
Słuchaj, fajnie,
Czy on gada z papugą? Ej, powiedzcie mi, że tak nie jest.
ale bo ty nie rozumiesz. Powiedz mi, lepiej, <laughs> no bo ty mówisz, że willa Agentixa jest większa, dobrze, to powiedz mi, lepiej mieć porządny dom, czy jakiś magazyn na towary 10 tysięcy metrów kwadratowych?
Ale ona nic nie mówi. Wytyfy.
No właśnie, nie liczy się tutaj wielkość tego budynku, tylko to, jak on jest wspaniale zbudowany.
Ej, to jest śmieszne. Dobra, co on tutaj robi?
No właśnie, widzisz? Widzisz, Edward, no właśnie, Edward powiedział to samo, nie?
On je karmi jakoś, okej.
To.
Dobra, i co?
Zaraz, zaraz wrócisz, skąd przyszłaś, no.
Czy on tutaj czegoś nie ukrywa? No to mnie najbardziej ciekawi.
Dobra, nie będę z tobą gadać w ogóle. O, tu jakaś szybka, co? No ja bym chyba zamurował tą szybkę.
Szybeczka. Co tutaj ci nie pasuje?
Byśmy zrobili ciach, ciach.
Różowa, piękna szybka była.
O. Ładnie, ładnie, kurczę, niesamowite.
Dobra, i co on idzie? No, Abera, idź do swojej tajnej bazy.
Jak można tak coś pięknie budować?
Ja chcę twoją tajną bazę znaleźć. No, pokaż mi, bo musisz ją tu mieć.
O, tutaj taka dziura. Nie, nie podoba mi się. No dobra, może, żeby... O, urozmaicić to wrócimy ciach.
O! Może gdzieś teraz idziesz?
Ale ładnie teraz.
A, ciągle nie. Kurde, ej, nie wiem, czy my to znajdziemy, ale dobra, lecimy dalej.
Pyk, pyk. Nie, dirt!
Co? O, gościu! Nie no, za to to powinieneś tutaj normalnie samemu sobie dać bana.
To jest najładniejszy budynek i tu nie będzie tak...
Tak serio.
O, dobra, niech tak zostanie.
To jest przeginka.
O.
Okej, ziomki, lecimy. Lecimy tutaj dalej za Aberą, bo on może gdzieś nas zaprowadzić. Okej, to jest dobre miejsce, żeby coś ukryć się. Mamy 5 minutek, więc luz.
O, dobra, tutaj zrobię...
No.
Kurde, nie,
Ty, czego on szuka pod schodami?
dobra.
To jest skrzynki?
Dobra. O nie!
Okej. <laughs>
Dlaczego to się nie wrzuciło do tej drugiej?
Oj, gościu, ja nie wiem, ale no, rozwaliła ci się skrzyneczka troszkę tutaj, więc tak, zobaczymy po prostu, czy on tutaj jakąś skrzynkę chce ukrytą taką zrobić na jakieś tajne itemy?
Ja nie... A nie było więcej tych. Myślę, że było więcej. Dobra, nieważne. Zrobimy sobie tutaj.
Okej. Co on tu kombinuje? On tu zrobił skrzynkę, tylko po co mu tu skrzynka?
Kurde, widać. Widać, ale teraz... Teraz też nie widać. Teraz też nie widać.
Ej.
Powiedzcie mi, ale zaraz to sprawdzimy w razie co, bo to jest ciekawe miejsce, żeby coś takiego schować.
Dobra, to zrobimy inaczej. Zrobimy tak.
Mi to się akurat podoba, że coś takiego ja tutaj widzę, ale...
Dobra, teraz no, gaga gugu, no. No kurde.
Ty, to co on kombinuje?
O, i teraz nie będzie tego widać.
Co on tu chce schować? Czy on tu coś schował? Nie, nic tu nie schował.
Dobra.
Dobra. Ej, to jest dziwne, pod schodami centralnie coś ma.
I teraz tak. Wywalamy tutaj schodek.
To jest plus, coś takiego wiemy.
Wywalamy... No Jezu, dlaczego te schodki tak działają, no?
O właśnie, wyrzucę mu schodek, bo tutaj mu zebrałem i...
No to nie wytrze...
No.
Co jest?
No co on robi? Co on kombinuje? On tutaj...
O!
Okej.
Dobra, widać tu skrzynkę. Nikt by się nie domyślił na pewno.
Nie, gościu, nikt jej nigdy nie widział, nikt jej na oczy nie zobaczył, oprócz mnie i ciebie. <laughs> Dobra, co on tutaj robi dalej?
Dobra, tutaj zrobimy ciach i w takim razie
Okej. I czy on tutaj nadal coś z tą skrzynką kombinuje?
trzeba będzie zrobić tutaj tak, żeby to wyglądało, jakby to był błąd, ale my dobrze wiemy, że to nie będzie błąd. O! O!
<laughs> I to jest tak ewidentne chyba, czy...
Tak! Ale oni... Czemu się tu...
Nie no, nie ma szans, że ktoś by się nie szczaił, że tu już coś jest nie tak.
Dziwne. No kurde!
Ej, to jest mocne, ale dobra, przejdźmy sobie kawałek tędy.
Dobra, zrobię tak i teraz jest...
I co on tu kombinuje dalej?
To jest najmniej ewidentna rzecz na świecie. Przecież nikt nigdy się nie domyśli,
Nie, nikt w życiu by się nie domyślił. Nigdy, naprawdę.
kiedy ja zrobię tak.
Nikt by o tym <laughs> nawet nie pomyślał, że tutaj coś może być schowane.
Nie, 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 daj mi to drewno. Daj mi to drewno, bo ja po prostu nie wytrzymam.
Dobra. Gdzie on teraz idzie?
Ja pracuję z profesjonalistami.
On po jakiegoś drewna tutaj szuka.
Ja zatrudniam osoby profesjonalne.
Ciągle on nie potrafi zrobić jednej ukrytej skrzynki. Oj.
A oni nie są w... Co jest?
Co?
Co jest z tym dywanem?
No nic, gościu lewitował sobie, no. Nie widziałeś nigdy lewitującego dywanu? Nie no.
To było trochę dziwne, ale dobra.
Tyle grasz w Minecrafta, a nie widziałeś?
Okej.
Dobra, może odejdźmy, bo on może się teraz wystraszyć trochę, że ej, a coś jest tutaj nie tak, że jakiś Agentix czy ktoś mnie śledzi.
Tutaj zrobimy tak. Zrobimy tak. Wow, wow, wow. Nikt nigdy w życiu by tego nie zobaczył. Nie ma siły, która sprawi, że ktoś to zauważy. Fizyka zakazuje tego.
Nie, on naprawdę tak myśli, czy tylko się mylę?
Wow. I teraz tak. Teraz oczywiście, żeby nikt nie pomyślał, to robimy ciach.
Proszę powiedzcie mi, że się mylę. No.
Dobrze zrobiłem.
Nie, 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 przecież to jest tak głupio ukryte, przecież to tak widać.
O! Mega! Tylko że tutaj trzeba wywalić glowstone. Teraz trzeba tu naprawić i teraz zrobimy tak.
Wytyfy.
Nie będzie nikt tego, ewidentnie nikt tego nie zrobi. O!
Ja cię kręcę i naprawdę to jest najgłupsze.
Ej, ale to widać, że to jest jakby...
Nie no dobra, może w tym momencie trochę mniej, ale jakby się przyjrzeć, to można to zauważyć.
W ogóle jaki design ładny. Jaki ładny design. Dobra, to zrobimy w takim razie teraz tak. Tutaj ładnie podoba mi się.
I co on dalej kombinuje?
<clears throat>
Ej, ja widzę, że on chyba kombinuje z jakąś kolejną rzeczą.
Dobra, dawno <clears throat> nie było tutaj ładnych bloków.
Mam nadzieję, że tak.
O, teraz są ładne bloki.
A, nie, jednak on po prostu sobie zmienia.
Ale to są bloki, których nie, jakby małe mózgi chłopaków nie są w stanie tego docenić. To jest w stanie docenić tylko arystokrata, który po prostu zna się na sztuce.
Oj, oj. Oj, oj.
To widać jakby. To jakby piękno, które Tipi z tego to jest niewyobrażalna rzecz dla ludzkiego umysłu.
Piękno, które kipi. Nie, nie mogę, dobra. Gdzie on dalej idzie?
Wspaniała sprawa. Tutaj trzeba będzie jeszcze zatrudnić jednego czy tam drugiego lenia, żeby oni tutaj coś zbudowali.
No, coś ci zbudowali.
Nie wiem, może elvisoo. W sumie jeden gorszy od drugiego.
Jak ktoś jest leniem, to ci nic nie zbuduje, gościu.
I Agentix i elvisoo warci siebie nawzajem. Nie potrafią budować. Nie byliby w stanie zbudować czegoś tak pięknego.
Przecież praktycznie cały ten lodowiec był jakby przez nas projektowany, ale nie, Agentix i elvisoo nic nie potrafią.
<clears throat> Piękne, piękne. Dobra, tutaj damy może... O, to jest sztuka. To jest sztuka. To widać.
To są 4 bloki losowe.
Niesamowite. Niesamowite. No tu jest dziura, tutaj na pewno któryś chłop będzie musiał przyjść i zrobić jakiś balkonik.
O. No tutaj dziura, no to niedorzeczne, no gościu, jak można mieć dziurę?
No tak, ale my mamy drewno. Nas stać, nas stać.
No naprawiaj, naprawiaj.
My nie robimy żadnych jakichś drewnianych willi jak w średniowieczu.
Jeju, przecież to jest po prostu blok.
Ej, drewniane domki i drewniane domki i drewniane domki są fajne, kiedy są domkami letniskowymi.
Ja nie mieszkam w lodowcu. Tam chociaż nie jest zimno. Nie, nie.
Jedziesz sobie na Mazury, masz drewniany domek, <laughs> willa z drewna.
Nie mogę, nie mogę z gościa, ale dobra.
Wow, wow, mega mocne.
Co on tutaj dalej kombinuje?
Dobra, ale my mamy tutaj tak, zrobimy sobie tutaj ciach, ciach.
On coś tutaj ewidentnie chce rozbudować, ale co on właściwie rozbudowywuje, to nie wiem.
O Jezu, jakie ładne!
Przecież to jest kilka zwykłych bloków, on się tym ekscytuje.
Najpiękniejsza rzecz na świecie. Wow, lepiej damy tutaj też.
Nie, nie wiem, czy wy to rozumiecie, ale...
O mygy! Czy ty to widzisz? Czy ty to widzisz? Aberka, jak ty mi zaimponowałeś teraz.
Wow, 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 chować się, chować się, chować się, chować się.
O kurde, ale to wygląda. Dobra, tutaj muszą być szyby, ale tutaj wejdzie jakiś elvisoo szklarz czy inny tam lamus, to zrobią.
I skończyła mi się pota, dobra. Chowam się o tutaj. O, idziemy, idziemy z powrotem. Mamy 8 minutek i zobaczmy, czy tutaj Abra dalej coś kombinuje takiego ciekawego, bo serio, tutaj wydaje mi się, że no, on dalej chce właśnie jakąś ciekawszą tutaj rzecz wybudować, tylko do końca nie wiem jeszcze co.
To zrobią, zrobią. Dobra, tutaj zrobimy tak, tutaj zrobimy, to jest.
No, może to jakieś zejście do tajnej bazy tutaj będzie, no bo ja gościu...
Ale ładnie, dobra.
Ty, ej, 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 bo tutaj nie fajnie, żeby on się z tą latarenką szczaił, co pod nią jest.
Dobra, dobra, dobra.
To byłoby nieprzyjemne, ale dobra.
Dobra, tutaj ciach, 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 ciach.
Ty, gdzie on idzie? On poszedł gdzieś na górę?
Dużo miejsca, za dużo miejsca.
Dobra, lecę, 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 lecę. Okej, nadgoniliśmy go. I wrócił do tej skrzynki.
Dobra.
Zaraz zobaczymy, czy on coś tutaj schował.
Co my mamy najbogatszego w miejscu? Łańcuchy. Bardzo droga rzecz.
Okej.
Stal jest bardzo droga. Dodatkowo możemy włożyć
Kurde, nie mogę tego kliknąć, ale dobra. Poczekam, aż on sobie tutaj stąd pójdzie.
glowberries, najdroższa rzecz. Dobra, ten netherite niech też już będzie.
O, okej, idealnie. I zobaczmy, co ma w tej skrzyni, bo tam trochę... Uuu, ej, to są serio ciekawe itemki. Stak właśnie tutaj sztabek nederytu i jakieś po prostu tutaj różne jakieś druty, coś takiego? Nie. Znaczy, jakie druty, <laughs> łańcuchy. I gość to schował. Dobra, ten stak nederytu to warto wiedzieć, że tam jest, ale czemu schował to z jakimiś losowymi właśnie itemkami? Nie wiem czemu, ale dobra. Zobaczmy, on tutaj...
Ty, co to, partikle są?
Co?
To jest.
Co on kombinuje? Nie, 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 ja się tutaj chowam oczywiście, ale nie, może on sobie pomyśli, a może z tych kwiatów to było, co nie?
Nie podoba mi się to.
Ty.
Kurde, co jest? Ktoś tu jest?
Chyba się szczaił. O. To byłoby niefajne, gdyby on wiedział, że ja tu jestem.
To trochę dziwne.
Może... Okej, może się trochę schowam.
Nie, no nie ma chyba nikogo. A może?
Okej.
Nie wiem.
Dobra, chyba nie szuka już dalej. Dobra, to wracamy i po prostu chodzimy za nim dalej. Ale serio, zauważył po prostu, że tutaj jakoś chyba za nim trochę chodzę.
Trochę dziwna akcja.
To niedobrze.
Ten glowstone tu zawsze był?
Co? Jaki Nie wiem, też nie ogarniam, ale dobra.
Nie wiem.
W każdym bądź razie, czy on gdzieś tutaj idzie, czy nie? Nie, wydawało mi się, że on tutaj coś...
Ale ładne. Właśnie to jest to. Małe muszczki. Takie malutkie muszczki nie byłyby w stanie wpaść na to, że można budować bez symetrii. Oni po prostu za mało grali w Minecrafta. Oni nie potrafią budować.
Przecież my mu to...
I kurczę, no właśnie to jest to.
Nie ogarniam.
Geniusz to doceni, ale geniusz też to wymyśli. A oni, no im brakuje.
Dobra. Okej, ziomy, słuchajcie.
Uuu, jaka ciężka robota była. Jezu!
Ej, jakby serio on chodzi i robi takie małe teraz detale.
Czas sobie pochillować. Robimy sobie chill.
Myślę, że już chyba więcej nic tutaj takiego specjalnego chyba nie chcę ukryć.
O, wow, jaki widok. Jaki narożnik jest.
I teraz słuchajcie tego.
Klasa.
Chwilę temu powiedział, że Agentix i elvisoo nie potrafią wybudować czegoś, co jest niesymetryczne.
Niesamowite. Niesamowite. Wow. Wow.
Ten pokój budowałem ja.
Nie! Nie!
Ten pokój tu <laughs> budowałem ja.
Zepsuło się.
I chcecie powiedzieć, że nie umiem?
Napraw to. O, uff.
No nie wiem, no dobra, może ktoś tak uważa, ale to jest akurat mocne.
Dobra, naprawione, naprawione. Dobra, tutaj damy ciach.
Więc dobra, wracamy tutaj. Ja tak sobie myślę, czy nie wbić by do niego za chwilę tutaj po prostu wypitą mlekiem?
Niesamowite. Dobra, ale ten pokój fajny. Ale tu jest taki chill. Dobra, nie no, jacuzzi z widokiem na całe miliony.
Uuu, jacuzzi. Ej, jacuzzi akurat jest tutaj bardzo fajne, to przyznaję.
A gość dalej mieszka w drewnianej willi.
No nie wiem jak to skomentować, ale
Wow, wow. Setna kratka wysokości, to jest 40. piętro. Tak żyją miliarderzy. Tak trzeba żyć, to jest niesamowite.
przecież moja willa sięga na chyba 108 i nie musi być wielkości góry.
Wow. Wow, jak patrzę na tej... No, żenujące budowle to nie są, ale takie maciupkie to są. Wieżowiec agent... Wieżowiec, który jest niższy od lodowca.
Ale on nie jest...
Drapacz chmury. On jest tak wysoki, że drapie chmury.
No dobra, niech mu będzie, niech mu będzie, niech się śmieje.
Wow.
W każdym bądź razie, ziomy, słuchajcie, ja mam pomysł.
Wow, niesamowite. Jak można tak budować, jak ja to robię?
Ja chyba zaraz wezmę po prostu to mleko, wbiję tutaj już po prostu jako ja, normalnie wbiję i się zapytam Abry, co on tutaj robi, co on sądzi o tym, jak to jest wszystko zrobione.
Kurde, niesamowite. Dobra robota, Berka, dobra robota.
Ja myślę, że to jest idealny pomysł, więc dobra, weźmy sobie, zejdźmy tutaj na dół trochę i tak, zaraz też podejdziemy do tej skrzynki i zapytamy się od razu, co tu jest nie tak z tymi blokami.
O, tu można by dać pelikwiat jakiś. Ciach. Ciach. Tutaj zrobimy ciach.
Okej, Więc tak, idziemy.
Tutaj był. O!
O, siemano, właśnie cię szukałem, stary.
Co jest, Benio? Co jest?
O, nie wiesz, byłem ciekawy, jak tu się, wiesz, lodowiec rozwija, co nie?
Stary, urządzam, urządzam, urządzam. Wiesz, to jeszcze dużo oczywiście pracy tutaj przede mną, ale staram się.
O, no to... Nie no, ja widzę, patrz, tu jest tyle rzeczy, ale serio, no chciałem zobaczyć, jak to wygląda, ciekawy byłem, co nie?
No ale co, stary, powiedz, że nieźle, nie?
Nie no, nieźle, nieźle tutaj, nieźle ci tu pomogłem to urządzić, serio.
Nie no, stary, dużo zrobiłeś, naprawdę ładnie to zrobiłeś, mega kozacko.
No.
No przecież w zasadzie... Dobra, może to nie, ale tutaj tą górę, no to w znakomitej większości ty zbudowałeś, nie?
Mhm. No.
Naprawdę, stary, mega dobra robota.
No, no, no dokładnie, stary. I no, chcesz powiedzieć, że tutaj ci się nie podoba? No patrz, tutaj idziesz se spać jak szef.
Ale co, kiedy?
Co?
Kiedy powiedziałem, że mi się nie podoba?
Nie no, nie powiedziałeś, no ale wiesz, to było takie pytanie, wiesz, retoryczne, że oczywiście, że inna odpowiedź.
Retoryczne, ta, nie no, stary, patrz, patrz, spójrz na to jacuzzi, spójrz na to jacuzzi.
No gościu, wchodzisz i patrzysz na wieżowce ogromne, co nie?
Setna kratka, 4000. No nie są ogromne, ale no ta rakieta na przykład duża jest, duża jest ta rakieta, naprawdę duża.
No, no, albo ten wieżowiec Maciocha, co nie? Takie widoki tu są.
No on jest, kurde, drzewo jest na dachu, to jest niesamowite.
No niesamowite po prostu dzieła tutaj są w Milionowicach.
To jest duży, duży mózg to wymyślił, duży mózg to wymyślił, stary.
No, stary.
Patrz, ja mam tutaj jeszcze glowstone, patrz, ja tutaj normalnie pomyślałem sobie, ale nie wiem, co myślisz, żeby tu normalnie były...
Ej, stary, wiesz co, bo ja chyba w ogóle u ciebie w willi jakiś błąd znalazłem.
Jaki błąd, stary, co jest?
Znaczy w willi, w lodowcu, ale no wiadomo, że ten lodowiec to jak twoja willa poniekąd, co nie?
Nie!
Co?
Woda. Żyje? Zepsułem pylikwiat, czekaj, czekaj, czekaj.
Stary, stary, chodź, bo serio, to jest naprawdę gruba sprawa, jak ci tego nie pokażę, to...
Ale pokaż, o co chodzi, no.
Tylko nie wiem, gdzie to do końca było, tak wiesz. Przechodziłem akurat tu na górę, szedłem i patrz.
No, tak, szedłeś na górę, no i co?
Poczekaj, poczekaj. W którym miejscu to mogło być? Takie schody były jedne, takie dziwne były bardzo.
Stary, tu jest dużo schodów ogólnie.
O, chyba o tutaj, patrz. Widzisz?
A co jest?
Na przykład tutaj wszystko jest tak normalnie, co nie?
A, nie, nie jest normalnie, stary. Czekaj, zaraz będzie. O.
Nie, nie, patrz, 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 nie o to chodzi, nie o to chodzi, że dywanu nie ma, nie, nie, patrz, bo tutaj masz schody, to tutaj masz takie, no dziwne schody, co nie?
Już jest, stary. No. A, czekaj, czekaj, jeszcze nie już, stary, dobrze, że mówisz. Dobrze, że mówisz, patrz.
No.
Już robię ciach. Robię już ciach.
No właśnie, o to mi chodzi, że tutaj, wiesz, troszkę coś nie tak było. Dobra, stary, słuchaj, ja muszę lecieć, sprawy są ważne, no to siemano.
Patrz, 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 ładnie jest teraz. Weź, weź, powiedz.
Ta, gituwa, gituwa, stary, ja ten, wiesz, żelazko mi w ogóle w willi zostawiłem, muszę uciekać.
Musisz spadać, rozumiem, tak, żelazko, tak, no. Tak, wiesz, drewniana willa, ona się łatwo spali, no.
Dobra, ziomki, wziąłem znowu sobie na sekundę potkę. Zobaczymy, co on powie o tych schodach, bo jestem bardzo ciekawy. Czy on...
Kurde, no prawie się domyślił, <laughs> ale widzicie to. No widzicie, słyszałeś, papuga, papuzia już, a słyszałaś? Dobra, się.
Dobra, ziomki, chyba tak to skończymy.
Mam nadzieję, że mnie słyszałeś. Na pewno słyszałeś.
Gość ewidentnie myśli, że jak Agentix jest jakimś gamoniem, on się nie skapnął.
Lobus.
Tak oczywiście jest, ja nie widziałem nic, nic tam nie było.
Wow, jak można tak dobrze budować?
To nie powinno być legalne.
Dobra, ziomy, idziemy sobie teraz o tutaj i słuchajcie, jeśli lubicie takie filmiki z podglądania, koniecznie subskrybujcie ten kanał, bo <laughs> serio, mnie to ultra śmieszy, jak ja widzę, że ktoś tak totalnie myśli, że ja o niczym nie wiem, ej, to jest dobre. Więc słuchajcie, koniecznie subskrybujcie ten kanał, pamiętajcie, filmiki tutaj wlatują codziennie o 14:00. No i cóż, na tym filmiku byłoby to już na tyle. Do zobaczenia na następnym, no i cześć!